Wieczysta znowu przegrywa. To nie są żarty. Nagranie po meczu. Derby dla Podbeskidzia. Podbeskidzie coraz bliżej awansu. Pogoń Grodzisk przegrywa. To już kryzys. Omówmy sobie na sam start mecz Resovii ze Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Pogoń ma ostatnio duże problemy z wyjazdami. Resovia pokonała ich dwa do zera. Zobaczcie konferencję pomeczową.
Zadowoleni z wyniku, z gry, z tego, jak ten mecz przebiegał. Na pewno Pogoń ma dużo, dużo atutów, jeżeli chodzi o działania ofensywne i to były te boczne sektory, gdzie, gdzie wahadła Niski, Apolinarski bardzo mocni są w tych działaniach i to nam się udało. To też było trochę kosztem posiadania piłki. Obniżyliśmy trochę nasze, nasze granie i dążyła do, do tego, żeby odwrócić losy spotkania. Dużo na pewno uderzeń z ich strony, gdzieś tam wejść w pole karne, dośrodkowań. Groźni na pewno byli przy stałych fragmentach, ale mm, bili, natomiast e, wiedziałem i wierzyłem tutaj w chłopaków mocno. Oni tutaj to zrealizowali, dlatego gratulacje dla nich, gratulacje dla sztabu i jedziemy dalej.
Następnym wartym uwagi meczem były derby Bielska. Rekord, który był niepokonany od drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Chciał postawić czoła Podbeskidziu. Jednak to Podbeskidzie było lepsze, wygrywając dwa do zera.
Tyle. Chcieliśmy bardzo wygrać, mieliśmy plan, myślę, że kapitalne e, zawody graliśmy do momentu e, tej żółtej kartki. Później musieliśmy trochę cierpieć, trochę grać tak jak przystało na utrzymanie wyniku, na to, żeby wyblokować rozpędzony Rekord. Wiedzieliśmy, że Rekord miał doświadczenie już tydzień temu w, e, u lidera w Grodzisku, e, takie przetarcie, jak grać długo w dziesiątkę. E, Ani tam nie będę komentował sytuacji sędziów. To był, to był na pewno, to była na pewno przyjemność i z tego bardzo, bardzo się cieszę. No, derby zawsze smakują zwycięskie podwójnie, więc podwójnie się cieszę. Dziękuję bardzo.
Dariusz Rudzki. Dzień dobry. Mm. Cóż, no mecz nie ułożył się tak, jak, tak jak sobie tego zakładaliśmy, bo tak naprawdę już nie pamiętam, czy trzecia, czy czwarta minuta była, gdzie pięknie bramkę zdobył, piękną bramkę zdobył Mrsic i trochę to zostawiło w nas ślad w głowach, bo później jest rzut karny, mogę mieć pretensje do zespołu, jak, jak na te pierwsze fragmenty gry zareagowaliśmy, bo Podbeskidzie było mocno nakręcone. Mm. Trener mówi o kontrowersjach, ja staram się takich rzeczy nie kontrowersować, ale tylko zostawię z tym, że, że, że myślę, że tylko zwrócić uwagę na moment, w którym Jest faul Soszyńskiego, gdzie jest popychany i, i, i ten faul nie jest uznany, więc ja też mogę robić piłeczkę. Staram się tego nie robić, bo powiedziałem na ostatniej konferencji, że, że ci sędziowie też są generować u przeciwnika, który nie powinien być w tej lidze, nie powinien być podmiotem miejsca, tylko, tylko
Kopie w głowę z przewrotki Daniela Dźwiniala nie jest kontrowersyjna, że nie ogląda na to nawet z żółtej kartki.
No to już trzeba nie mnie pytać, nie? Czy powinien, no może powinien dostać.
No ale mówi trener o Soszyńskim tak z oburzeniem lekkim, no to warto też warto wspomnieć.
No tak, a widział pan tą sytuację, czy nie?
Ale no ja mówię o tej sytuacji. Trener może sobie wybrać, ja mówię o swojej.
No to mogę panu przyznać rację, że możesz, może Świderek powinien dostać żółtą kartkę. A pan nie uważa, że powinien być faul w drugą stronę?
W Soszyńskim w której sytuacji?
Czy z rzutem karnym?
Rzutem karnym?
Tak.
Absolutnie.
A widział pan tę sytuację?
Wiem, oglądałem na YouTube.
No, no to staniemy przy swoich zdaniach.
No, Soszyński chyba nie grał zbyt dobrze, zdjął go pan w przerwie i to było widać, że...
Może w tej sytuacji, w której... Ale pan co, nie będę z panem wdawał taką dyskusję, bo to w ogóle nie jest merytoryczne.
Znowu muszę to powiedzieć. Wieczysta znowu przegrała. Nic nowy trener nie wprowadził. Głupia i niepotrzebna porażka Wieczystej. Kibice nie dają za łatwo, zobaczcie, co się działo po meczu.
Byli fantastyczni, fantastyczni od pierwszej do ostatniej minuty. Warte podkreślenia jest to, że świetnie realizowali plan na mecz. W ofensywie chcieliśmy zmienić strukturę w budowie, budować na trójkę, budować na czwórkę, bo wiedzieliśmy, że wtedy nam się stworzą przestrzenie przed linią obrony i to była nasza kluczowa, kluczowy cel, cel, cel w tym meczu, żeby zdobywać tą przestrzeń przed linią obrony bez takiego negatywnego, zbyt dużego respektu.
No, bardzo trudno mi jest cokolwiek podsumowywać. Mamy ogromny problem i to chyba w każdym elemencie, jaki, jaki jest piłkarski. W każdym. W każdym. I w jakości, i w szybkości, i w taktyce. Tego czasu na poprawę niestety jest mało. Trzeba jakoś zareagować. Szybko to zdiagnozować, co można zrobić szybko i jakoś zareagować. No, trudno mi było, to już widziałem w pierwszy dzień, że to nie będzie praktycznie każde pojedynki biegowe z nimi przegrywaliśmy. I to jest straszne.
Czas zobaczyć na tabelę. Warte uwagi jest wkroczenie Podbeskidzia w strefę barażową o awans. Polonia Bytom oddala się o sześć punktów od Wieczystej i traci jeden punkt do Pogoni. Na dole zacięta walka o utrzymanie. A teraz zmieniamy liczbę z tyłu z dwóch na trzy. Teraz zapowiedź trzydziestej kolejki hitem. Kolejki będzie starcie Polonii Bytom ze Wieczystą Kraków i zdecydowane ważne spotkanie w kontekście walki o awans. Ciekawe też może być starcie Podbeskidzia z Resovią i Hutnika z K K S-em.